Na polach P G R-ów i spółdzielni produkcyjnych zlocą się ciężkie klosy pszenicy. Pięknie wypadły tegoroczne urodzaje. Musimy ukończyć zbiory przedterminowo, mówi brygadzistka Teresa Ratajczyk. Gabriela Janiszewska jest jedną z czołowych traktorzystek P O M u w Śremie. Zgodnie z planem dziś przypadają żniwa w spółdzielni produkcyjnej Carskie. Z Janiszewską współzawodniczy Stanisława Marciniak. Ofiarna praca śremskich traktorzystek przyczyniła się do zwycięskiego zakończenia kampanii żniwnej w województwie poznańskim. A teraz zajrzyjmy na pola P G R Waplewo w województwie gdańskim. Pracują tu nowoczesne kombajny radzieckie, z których każdy zastępuje brygadę złożoną z kilkudziesięciu żniwiarzy i mlocarzy. Sypie się dorodne ziarno. W Waplewie zbiory z hektara przyniosły o półtora kwintala więcej niż przed rokiem.